No i tak, witajcie moi widzowie. Dzisiaj niedziela. Niestety wóz, wóz w warsztacie popsuł się, więc śmigamy na giełdę staroci yy, ekologicznie rowerkami. Ze mną cała ekipa. Zobaczymy, co się uda dzisiaj tam wyrwać. Rodzinny wyjazd na giełdę staroci. Pierwszy. Mam nadzieję, że nie ostatni. Widzimy się na miejscu. Hej. Mamy. Takie różne rzeczy. Różne rzeczy. Tak, szukamy pociąg Tomek. Tak, z Zosią. Szukamy do kolekcji. Tom Tomki. Cała banda jest Tomków.
Nawet są z przyczepami, Zosiu, tak jak mama Jusia.
Mhm.
A tu jaki maluszek. No, wybieraj.
Jaka cena takiego Tomka?
Ten dziesięć.
To jest na baterię ten, tak? Tak.
Są to tak mastery.
Wybieraj, Zosiu.
Dobra, to tak.
Są po piątce,
Tu ciuchcia, zobacz.
Te małe po piątce, tak?
metalowe, małe, małe.
Te ma małe.
A kolekcjonerskie malusie to są po dziesięć.
Zobacz, jaki różowy.
To są takie malusie, tak.
To znaczy, które? Te, te, to, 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 to jest to?
No.
Ojej, jakie mikruśne, rzeczywiście.
Są kolekcjonerskie.
Dobra, Zosia, który wybieramy, Tomek?
Wybieraj, który chcesz kupić.
Który potrzebujemy?
Nie chcesz Tomka?
Ojej.
Mam wszystko.
Nie wszystkie masz. Zobacz, nie masz tego niebieskiego, masz zielonego. Tam zobacz, jakie fajny jest tamten.
Ten?
Dobra.
Może się pan z nią bawi.
Dziękuję bardzo, pokaż. Dobra, zakupiliśmy takiego Tomka. Dobra, dzisiaj będzie niezła zabawa, co? Trzymaj. Tomka mamy.
Jaki ciuk za domek zakładali.
<laughs> Tak?
Tak. Chodź, tata.
Poczekaj, daj rączkę. O.
Może ma lolki, wiesz, tata?
Mhm. Czekaj, poczekaj. Zniczki są. Mhm. Trochę późno przyjechaliśmy, bo już sprzedawcy się tu zwijają pomału. Coraz mniej już się pakują. Jakie fajne zegary. Cztery stówki. Sześć stówek.
Szukasz lokomotywy?
Baba. Oj. Górę. Pani. Górę.
A to ja... Lalki porcelanowe mogą być, czy to tak...
Jest, wszystko jest.
Aha, tak.
Mhm.
O, tak, coś ja mam.
Idę, idę. Mm, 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 mm. trzydzieści, czterdzieści, czyli tą mapeczkę sobie weźmiemy.
Dobra. Cztery. Dobra.
Dziękuję bardzo.
Proszę bardzo.
Do widzenia.
Do widzenia.
No i tak, moi drodzy, mapeczka miała być trzydzieści pięć złotych w dobrym stanie. Sprzedawca już mnie tutaj rozpoznaje, więc albo nie miał wydać, albo dał mi rabat. trzydzieści cztery zeta za ładną mapkę. No dobra, oglądamy dalej. Mm. Mm.
Podsumowanko. Wypad na giełdę staroci. Yy, oczywiście mapeczka trzydzieści cztery złote. Gdzie jest nasz Samson, nowy kolega? O, dobra. I Samsona mamy, nowego przyjaciela. Uwaga! Zasuwa! No i tak. Taki to dzisiaj wypad na giełdę. Samson dołącza do całej bandy Tomków. No i dobra, trzymajcie się do następnego. Cześć!